No witam Cię, człowieku, wybieramy zwycięzcę skina z ostatniego odcinka, był to ten kałaszek. Trzeba było napisać w komentarzu, jaką e, bronią najczęściej grasz w C S ie i napisać karambit, słowo po prostu. Zobaczmy, kto kałaszka zgarnia. Dzisiaj też będzie oczywiście skinek do wygrania, o tym za chwilę. A z poprzedniego filmu skina sobie do swojego ekwipunku przytuli K cztery P H trzy L dziesięć N, ale mega ciężki <laughs> nick, najczęściej A K I, A W P, karambit, pozdro. No i gratulacje, wygrywasz skina, żeby go odebrać wystarczy, że napiszesz komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądasz. Jest to weryfikacja, czy oglądacie filmy na bieżąco. Jak zauważysz twój komentarz, to od razu skina do ciebie wysyłam. Ty, drogi widzu, masz dzisiaj tego skina do zgarnięcia. Jeśli chcesz go otrzymać, zostaw oczywiście łapkę w górę, subskrybuj kanał z dzwonkiem, obserwuj mojego kika, którego masz w opisie i oczywiście skomentuj film hasłem, które będzie w dalszej części filmu. Jeśli chodzi o prezenty, to wyglądają one następująco. Macie dwie kostki, kałaszka, kałaszka droższego i A W P. Wystarczy wjechać z minimalnym depozytem, żeby mieć okazję je zgarnąć, tak jak poprzednie osoby. Oczywiście skin nie jest gwarantowany, ale jedna osoba go otrzyma. Jest to prezent ode mnie dla Ciebie przy ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam. Dostaniesz od razu powiadomienie em, na środku ekranu, jeśli właśnie skin przyznany zostanie Tobie, że takiego skina otrzymałeś. Na środku ekranu będzie powiadomienie. Witam bardzo serdecznie, najlepszy kodzik w tym miejscu, wpisuj kod Santi siedem, daje Ci aż dziesięć procent więcej przy każdym ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam, i skrzynkę na start Milspeka. Przypominam o tym, że strona jest tylko dla pełnoletnich przeznaczona, miej tego świadomość. E, no i oczywiście przypominam Ci, żebyś sobie grał rozważnie i z głową. E, no i z kodzikiem sobie odbierz dzienną skrzynię. Jak sobie wpiszesz Santi siedem kodzik, to dzienna skrzynia czeka na Ciebie za friko. Zobaczmy, co dzisiaj przypadnie do mnie, do mojego ekwipunku. Będzie to Expik. E, a jeszcze są skrzynki za expo właśnie i mam diamentową, ale otwierałem przed odcinkiem. Dropnąłem A W P-kę, zapomniałem, tak, przed odcinkiem A W P-kę dropnąłem tą zieloną. E, no i słuchajcie, zobaczmy, czy jakieś prezenty dla was zeszły. Teraz nagrywam w sumie film za filmem i zeszło coś. Mortiska zeszła za trzy dyszki. E, Pokemonik zgarnął, więc na pewno coś dodamy na dzisiejszym filmie. E, zostaw łapeczkę w górę, jeśli chcesz wygrać skina z początku odcinka natomiast, e, to napisz, jaki jest twój ulubiony tryb na G cztery Skinsie, e, jaki, na jakim trybie uwielbiasz grać. No, a my sobie zrobimy Fireshocki dzisiaj. Fireshocki pięć sztuk na trzy osoby, dajmy tryb normalny, liczmy na Fire Serpenta, niech poleci coś ciekawego, niech poleci coś ciekawego, to wam wrzucę na prezenty, no i też no, chcę coś wypłacić dla siebie, oczywiście, że tak, no, no chcę, chcę coś wypłacić dla siebie. Patrzyłem na skiny, które mm, są aktualnie tam dostępne na Exchangerze i co nieco, co nieco tam jest ciekawego. Myślałem nad Bayonetem, Gamma Dopplerem Phase cztery, ale się zastanawiam ciągle, się zastanawiam. No kiepsko, kiepsko, jedenaście koła Fire Serpent dla Botanexa, a to jest chyba najlepszy stan. No, bo są dwa stany tego Fire Serpenta. Na innym trybie byłoby pięknie, a tutaj niestety raczej przegramy, chyba że teraz spadnie dla nas. No nie spada, także G G. Botnex, dominacja genetyczna. Zrobimy sobie kolejną bitwę, dajmy sobie tym razem trzy sztuki na czterech underdog. dwa sześćset bitwa. dwa sześćset bitwa, jaki bot dołączy do nas. Sprzedajmy sobie kałacha, w ogóle dostałem za sto dwadzieścia trzy. No i dobra, Ginold, Bandura i Pago.
Dla nas nic, dla nich same Fire Serpenty poproszę. Okej, nie zaczynamy wcale tak źle, bo tysiąc czterysta ta W P kosztuje. Kurczę, pieczone cztery koła. Nie do wygrania niestety. Znowu tryb zwykły, znowu tryb zwykły by nas uratował. No tak, tryb zwykły. Kurczę, pieczone. Dobra, zmieńmy skrzynkę na jakąś inną w tym momencie. Dajmy sobie Dreama może. U F O, Bandurę i Glocki. pięć sztuk. Na dwóch i tryb normalny. Na dwóch i tryb normalny. No może chociaż jedną bitwę wygramy. Przydałoby się, przydałoby się i to bardzo. Bot Pewor. Sprawdźmy. Sprawdźmy, co się będzie działo. E, także ogólnie zostaw sobie obserwację na Kiku. Masz Kika w opisie. Podanego link do mojego Kika. Warto zaobserwować, bo, bo będą streamy na Kiku. Więc sobie zaobserwuj. No i Bandura, rzuć coś. Nie rzucił. Mamy do nadgonienia bardzo sporo, bo tysiąc siedemset do nadgonienia to nie jest wcale tak mało. Musiałby nam polecieć Glock Fade, żeby to wygrać. Ewentualnie dwa jakieś Glocki po pięćset, tysiąc złotych, więc raczej tylko ten Fade nas ratuje. No, na razie ani widu, ani słychu o nim. Dwie skrzynie do końca. Dawaj Fade'a. Nie ma Fade'a. Dawaj Fade'a. Ile jest procent na niego? pięć procent aż. Dawaj, z lewej. No nie ma. Niestety, znowu, znowu zły tryb wybrałem, ale tutaj profitu z tej bitwy akurat by nie było. Dobra, no zostaje nam dwa i pół. Kurcze pieczone, kurcze pieczone. Dajmy sobie skrzynię knife. Dwie sztuki. Dajmy sobie Luxury Knife. E, I zakończmy to może skrzynią Santiago. Dajmy trzy. I może dajmy sobie, zostaje nam cztery dwa zero. Um, dajmy sobie Skutego. Na Crazy Rushu na dwóch. Może teraz się uda wygrać. Może teraz, może teraz, może teraz, może teraz. W ogóle fajnego Monstera znalazłem. Znaczy nie wiem, czy fajnego, bo jeszcze go nie piłem, ale na stacji znalazłem. W ogóle nie dodałem bota. Yy, wiecie jaki on jest? Lando Norris, taki żółty. Yy, żółty, taki limonkowy, znaczy no taki kolor limonkowy ma puszka z czarnym. Pierwszy raz go widziałem dzisiaj, mówię wezmę sobie, przetestuję, ale dzisiaj już nie będę pił, bo jak to nagrywam, to jest dwudziesta trzecia, prawie północ, więc na jutro akurat. No i bitwa chyba zanosi się na przegraną, mamy dwa punkty na naszą niekorzyść, kolejny dla nas trzy zero. Wszystkie z rzędu musiałby wygrać bot Shelly, także niestety przegrywamy tą bitwę. Już jestem tego mm, pewny, więc raczej nie dorzucimy nic na prezenty, bo mam tylko dwie dyszki. Ale jak to oglądasz, to już na pewno dorzuciłem jak coś, to się nie martw. Będzie dorzucony skinek, no i te, które wiszą na prezentach też Już chwilę wiszą, więc podejrzewam, że lada moment zlecą. Eee, czekaj, czekaj, czekaj. Koski macie tutaj za cztery dychy, tutaj bierze udział. osiemdziesiąt siedem osób próbowało. Eee, tutaj w tych koskach e, za piątkę próbowało dwieście sześćdziesiąt sześć, więc pewnie lada moment powinna ta któraś z tych kos spaść. Oczywiście pamiętaj, że prezent nie jest gwarantowany, ale przy ewentualnym depozycie z kodzikiem S A N T siedem możesz taki prezent otrzymać. Nie namawiam do wpłacania na stronę, nie rób tego, bo najpewniej ze skrzyni nie dropnie ci ten najlepszy możliwy do trafienia skin. Za pierwszym razem jest to mega ciężkie, żeby za pierwszym razem wydropić ten najlepszy ze skrzyni skin, więc miej tego świadomość. No za dwadzieścia osiem można byłoby coś otworzyć jeszcze w sumie, za dwadzieścia osiem do dwudziestu ośmiu skrzynia. Eee, co my tutaj mamy? No Move Like a Boss na przykład, zobaczmy co poleci. Mac Hit, ile on? piętnaście, no i dobra, to akurat go wypłacę. I ode mnie to tyle. Pamiętajcie, kodzik S A N T siedem najlepszy na stronie, jeśli chcesz wygrać skina z początku odcinka. Dodatkowo napisz w komentarzu, czy pijesz energetyki, właśnie o tym monsterze, o którym mówiłem. Napisz, czy po prostu pijesz energetyki, czy może kawę, czy w ogóle kofeiny nie przyjmujesz. Odbierz sobie dzienną skrzynię skrzynki za expa, graj rozważnie z głową. Do zobaczenia już jutro, trzymaj się i cześć!